Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie znowu Fortnite i znowu jakieś wyzwanie. Po prostu nie mam pomysłu na odcinek, więc tak no. A dzisiaj chodzi o to, że będę mógł grać jednym typem broni. Katana oczywiście się nie liczy, mogę mieć dwie bronie. E, to co... No, to co wylosuję i katanę. No i oczywiście leczenie, amunicję i tak dalej. No i zakręcę kołem fortuny. A teraz już... A! Zasubskrybuj mój kanał, proszę. Bo chcę dobić do stu subskrypcji do końca przerwy świątecznej. Nie uda się, ale dobra. To już przechodzimy do odcinka. Dobra, mam już koło fortuny i losujemy. Błagam. No okej. Zamknij. Dobra, to już gramy. Mhm. Błagam, strzelba. Dobra. Teraz, żeby była strzelba, bo nie będę miał broni, no. Ho. Ej, o dobra, nie, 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 nie. Yy, ten, granat uderzeniowy się nie liczy jako broń. Teraz mówię. Idę pozbawić kogoś życia. Co ty robisz? To jest N P C. E, serio, to był bot, to był bot, bo gracze tak nie skaczą. Hmm. Może będzie jakaś pompa.
Nie ma pompy, ale to się nie zalicza. To tym bardziej się nie zalicza, ale zbiorę to. Mhm. W ogóle to wróciło? Fajnie. Dobra. Ej! Dobra. Aha. Czy ja nie umiem trafić? Bimbo, bimbo, bimbo. To się nie opłaca. Dedam. Albo jednak nie. Teraz zależy.
Ona chyba więcej zadaje. Chyba tą wezmę. Szkoda, że nie mogę podnosić tych rzeczy. Bo bym miał takie cudo. I to bym miał działko błyskowe. Elektryczne działo. Przyda mi się. On umie grać. Jestem skończony. Chyba nie ryzykuję, uciekam. No sorry, no. Dawno nie grałem i wolę nie ryzykować. Miaura. A on stracił killa. Czy to jest katanini? Ej, bo ja chyba, chyba nie zdążę po katanę. W sumie. Błagam. Zamiast tego. Szybko. Easy. Czekaj, co ja robię? Snajper. Aha. Nie wykończy. Nie, jestem skończony.
No i żegnam, to jest koniec odcinka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ogólnie mam lekkiego doła. Dowiecie się dlaczego w następnym odcinku, bo jeszcze wrzucam dzisiaj jeszcze jeden. Bardzo ważny. Dobra, pa.